Na raport zaprasza Anna Myćka.
Witam i zapraszam na wiadomości z województwa śląskiego. W dzisiejszym raporcie zobaczą Państwo m.in. ŚKUP wraca po ataku hakerskim. Wyłudzali pieniądze, podając się za lekarzy. Akcja Nie daj wystrychnąć się na wnuczka. System ŚKUP, czyli Śląska Karta Usług Publicznych po ataku hakerskim, który miał miejsce 8 lutego, powrócił do starych zasad, które obowiązywały przed cyberatakiem, czyli włączone zostały poszczególne elementy systemu oraz urządzenia, z których ponownie będą mogli korzystać pasażerowie.
Podróżujący ponownie mogą korzystać z portalu, aplikacji mobilnych ŚKUP, tablic informacyjnych o rozkładach jazdy czy biletomatów. Na stronie internetowej ZTM pojawiają się już zaktualizowane rozkłady jazdy.
Ponownie uruchomiliśmy system ŚKUP. To oznacza, że wycofane już zostały wszystkie rozwiązania, które tymczasowo wprowadzaliśmy na czas awarii. Do tych rozwiązań między innymi należą sprzedaż biletów przez kierowców jednorazowych 20, 40 i 90-minutowych. To też sprzedaż biletów papierowych w punktach obsługi pasażera, czy też kasowanie przez podróżnych biletów jednorazowych w kasownikach dziurkujących.
To są przykłady tych rozwiązań, które obowiązywały podczas awarii. Jak informuje ZTM, przywrócone zostały obowiązujące stałe zasady funkcjonowania komunikacji miejskiej.
Co ważne jeszcze dla podróżnych, ci, którzy mieli bilety wieloprzejazdowe na swojej karcie ŚKUP, a przez awarię musieli kupować bilety jednorazowe, mogą się zgłaszać do nas o zwrot tych kosztów, tej różnicy. Najłatwiej to zrobić drogą mailową. Co jeszcze ważne, pasażerowie, którzy mają zakupione w czasie awarii bilety kwartalne i półroczne, będą mieli kodowane te bilety na swoich kartach ŚKUP, co oznacza, że od początku kwietnia nie będą musieli mieć w czasie podróży papierowych wersji tychże biletów.
Policjanci z komisariatu w Sosnowcu zatrzymali parę oszustów podających się za lekarzy. Jedna z zatrzymanych odwiedzała domy mieszkańców, oferując zakup aparatury medycznej. Po zebraniu pieniędzy oszustka zniknęła.
Jak przekazuje sosnowiecka policja, oszustka zapukała do drzwi mieszkanki w dzielnicy Pogoń. Kobieta podszywała się za lekarkę, nakłaniając do zakupu aparatury medycznej, która rzekomo miała poprawiać wzrok.
Po zainkasowaniu pieniędzy kobieta zniknęła, a pokrzywdzona zorientowała się, że została oszukana. Sprawę zgłosiła na komisariat drugi policji w Sosnowcu i tam też było prowadzone postępowanie w tej sprawie. W wyniku Pracy policjantów ustalono, że sprawczynią jest 46-letnia mieszkanka Sosnowca. W niektórych przypadkach towarzyszył jej 31-letni mężczyzna, również mieszkaniec Sosnowca. Warto dodać, że kobieta i mężczyzna zostali zatrzymani. Kobiecie ogłoszono łącznie 9 zarzutów za popełnienie oszustwa, a mężczyźnie 3 zarzuty, w tym jeden za posiadanie środków odurzających.
Wobec oszustki sąd zastosował środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania.
Dzisiaj w sali kina na Starówce w Żorach odbyło się spotkanie poświęcone profilaktyczno-społecznej akcji żorskiej policji. Nie daj wystrychnąć się na wnuczka. Policja, Urząd Miasta Żory oraz Bankowe Centrum Cyberbezpieczeństwa zaangażowali się w profilaktyczno-społeczną akcję Nie daj wystrychnąć się na wnuczka. Jej celem jest uwrażliwienie i uświadomienie społeczeństwa na sposoby działania oszustów.
Każdy z nas może paść ofiarą, nie tylko seniorzy, jak widać. To jest tego typu oszustwa zdarzają się już coraz młodszym ludziom, więc my chcemy po prostu ostrzegać.
Podczas wydarzenia zaprezentowano spot pod tytułem To gra o twoje pieniądze.
Proszę cię, pomóż mi, potrzebuję pieniędzy.
To gra o twoje pieniądze. Rozłącz się. Nie daj wystrychnąć się na wnuczka.
Na spotkaniu był obecny radca prawny Paweł Szulik, który potwierdził, że skala oszustw, przez które możemy utracić oszczędności nieraz całego życia, stale rośnie.
I w związku z tym my jako środowisko bankowe jesteśmy zobligowani do tego, aby chronić naszych klientów i możliwie w najszerszym stopniu przeciwdziałać tego typu oszustwom.
Warto pamiętać, aby odbierając telefon od bliskich policjantów czy urzędników, którzy pilnie potrzebują pomocy finansowej, kierować się zasadą ograniczonego zaufania.
Możemy powiedzieć, że jakiejkolwiek kampanii byśmy nie wymyślili, to może ona nie być w danym momencie trafna, bo po prostu będziemy mieć nowy sposób, na który ktoś dał się oszukać. Przede wszystkim myślę, że tym spójnikiem tego wszystkiego jest przede wszystkim rozłączyć się.
Dlatego bądź ostrożny, nie daj wystrychnąć się na wnuczka. W Sosnowcu odbyła się konferencja prasowo-techniczna dotycząca nowo otwartego obiektu, którym jest stadion piłkarski ArcelorMittal Park. Już w najbliższą sobotę 25 lutego odbędzie się na nim inauguracyjne spotkanie Zagłębia Sosnowiec GKS Katowice.
Zagłębiowski Park Sportowy, czyli obecnie ArcelorMittal Park, to nowoczesny kompleks obiektów, który powstał w Sosnowcu. W jego skład wchodzą stadion zimowy, hala sportowa i stadion piłkarski.
Wydarzenia, które nie miały miejsca w historii chyba miasta, bo w ciągu paru dni, jednego weekendu mecz reprezentacji polskiej koszykówki mężczyzn z Austrią w ramach preeliminacji Mistrzostw Europy, finał Pucharu Polskiej koszykówce kobiet i otwarcie również oprócz hali Areny Sosnowiec na ArcelorMittal Park, otwarcie najważniejszego dla niektórych obiektu, dla nas tak samo ważnego jak każdy inny, czyli stadionu, wielkim wydarzeniem sportowym dla kibiców Zagłębia, meczem z GKS-em Katowice.
To właśnie na stadionie piłkarskim już w najbliższą sobotę 25 lutego odbędzie się inauguracyjne na tym stadionie spotkanie pomiędzy Zagłębiem Sosnowiec a GKS Katowice.
Powstał obiekt, z którego należy się cieszyć. Ja jako prezes podokręgu szczególnie jestem naprawdę wzruszony, że jestem świadkiem coś wielkiego dla miasta przede wszystkim.
Wciąż jednak nie wiadomo, czy na to spotkanie przybędą kibice gości. Trwają dyskusje, których efektem może być zablokowanie w myśl przepisów PZPN obowiązkowego przyjęcia zorganizowanej grupy sympatyków drużyny przyjezdnej.
Jestem przekonany, że sport w ten weekend w Sosnowcu będzie królował i zapraszamy wszystkich prawdziwych kibiców na te wydarzenia, choć trzeba się spieszyć, bo na koszykówkę Polska-Austria biletów już nie ma od dawna, a jak słyszeliśmy na mecze piłkarskie, na koszykówkę sprzedają się bardzo dobrze i trzeba się pospieszyć.
Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Wodzisławiu Śląskim oraz jednostka ratowniczo-gaśnicza w Rydułtowach otrzymały nowe samochody o wartości ponad 2 milionów złotych. Pojazdy zostały uroczyście przekazane podczas narady podsumowującej działalność jednostki w roku 2022.
Dwa nowe wozy strażackie zasilą Komendę Powiatową Straży Pożarnej w Wodzisławiu Śląskim oraz jednostkę ratowniczo-gaśniczą w Rydułtowach. Pojazdy są warte ponad 2 miliony złotych i od teraz staną się nowymi przyjacielami rydułtowskiej oraz wodzisławskiej jednostki Straży Pożarnej.
Tak, dokładnie dwa wozy strażackie, jeden dla jednostki w Rydułtowach, drugi właśnie tu dla jednostki w Wodzisławiu. Do tego drugiego dołożyły się samorządy powiatu wodzisławskiego. Nasz powiat też przeznaczył swoje 250 tysięcy. Jest to znaczna kwota dla budżetu powiatu, ale no, dla tak szczytnego celu warto było podjąć taką decyzję i przekazać te środki.
Uroczyste przekazanie wozów odbyło się w Komendzie Powiatowej Straży Pożarnej w Wodzisławiu Śląskim podczas narady podsumowującej działalność wodzisławskiej komendy w roku ubiegłym.
Mieliśmy prawie 1600 interwencji. To było prawie 600 mniej niż w roku 2021. Ta mniejsza ilość wynikała przede wszystkim z okresu majowego 2021, kiedy mieliśmy Sytuację, gdy nad powiatem wodzisławskim przeszły ogromne ulewy deszczu z burzami i one spowodowały mnogość interwencji właśnie na poziomie około 600 zdarzeń w ciągu kilku dni.
Przekazany pojazd dla jednostki ratowniczo-gaśniczej w Wodzisławiu Śląskim to samochód kwatermistrzowski, którego dodatkowym atutem jest zabudowany żuraw przenośny. Natomiast drugi z przekazanych pojazdów zaliczany jest do kategorii średnich samochodów gaśniczych i będzie on stacjonował w jednostce ratowniczo-gaśniczej w Rydułtowach.
Tak, to już są kolejne pojazdy tutaj przekazane. To ja się bardzo cieszę, że bywam tu już cyklicznie i przekazuję pojazdy nie tylko dla PSP, dla SPSP. To są 2 miliony złotych, które relatywnie wpłyną na bezpieczeństwo mieszkańców tego regionu. To są bardzo potrzebne pojazdy, które długo nie były wymieniane, a teraz już będą służyć.
Chcemy, aby ci ludzie, którzy ratują życie, ratują zdrowie, zabezpieczają mieszkańców naszego powiatu i tworzą takie bezpieczeństwo dla naszych mieszkańców, mieli jak najlepsze środki, jak najlepszy sprzęt, sprzęt, który nigdy, mam taką nadzieję, nigdy w chwili, w potrzebie nie zawiedzie.
Terapia integracji sensorycznej wymaga właściwej sali wyposażonej w specjalistyczny sprzęt i właśnie takiego miejsca doczekały się dzieci ze szkoły podstawowej nr 2 w Świerklanach. Zajęcia sensoryczne skierowane są do dzieci z zaburzeniami ruchowymi czy zaburzeniami planowania motorycznego.
W naszej szkole uczą się dzieci o specjalnych potrzebach edukacyjnych i to właśnie z myślą o nich została stworzona ta sala do zajęć specjalistycznych, a głównie do zajęć z zakresu integracji sensorycznej. Jeżeli tylko będzie taka potrzeba, może skorzystać z sali, może nawet grupa uczniów korzystać, ale w szkole mamy 20 dzieci z orzeczeniami, prawie 100 dzieci z opiniami, także oni będą w głównej mierze beneficjentami tego programu.
W sali znajdują się specjalne ścieżki sensoryczne, gdzie podczas zajęć dzieci stymulują zmysł dotyku. Zajęcia odbywają się również na elementach podwieszanych, które mają za zadanie pobudzać koordynację ruchową.
Czyli my tak naprawdę pobudzamy wszystkie zmysły do tego, żeby one w sposób poprawny funkcjonowały. I sala ta została podzielona na dwie strefy. Jedna strefa to jest taka strefa aktywna, gdzie dzieci wkładają maksymalny wysiłek w zajęcia, ale to poprzez zabawę. Natomiast druga strefa to jest taka strefa wyciszająca, gdzie dzieciaki przy stoliczkach wykonują różne prace manualne, które właśnie mają za zadanie ich uspokoić. Mamy też pufy relaksacyjne, gdzie dzieciaki też sobie odpoczywają, bo no nie ukrywajmy, że 60 minut, bo tyle zajęcia trwają, to jest nie lada wysiłek dla tych dzieciaków, więc one niejednokrotnie sygnalizują po tych 50 minutach, że są zmęczone, więc my wtedy umożliwiamy im takie wyciszenie właśnie.
Sala sensoryczna, jak i jej wyposażenie powstała dzięki przekazanym darowiznom, a także ze środków własnych szkoły.
Miał chronić, a sam stał się złodziejem. Ochroniarz zamiast dbać o oddane mu w dozór mienie, podkradał je. Sytuacja miała miejsce w Gliwicach. W chwili, gdy został zatrzymany przez policję, posiadał przy sobie prawie 35 tysięcy złotych w gotówce.
Właściciel zauważył znikające z magazynu m.in. elektroniczne sprzęty oraz elektronarzędzia. Jak się później okazało, odpowiedzialny był za to pracownik, który miał za zadanie pilnować sprzętu, a sam go podkradał.
Ten mężczyzna podzielił się taką refleksją, że zauważył ubytki w towarze, który sprowadzał z zagranicy. Towar był sprowadzany w formie palet zapakowanych. Ubytki były, można powiedzieć, na początku niezauważalne, ale rzeczywiście był duży niedobór towaru. Policjanci doradzili, że przydałby się monitoring. Tutaj wspólnie uzgodniono założenie takowego. Ukryta kamera wykazała, bardzo szybko przyniosła efekt. Otóż w godzinach nocnych osoba, która miała zadanie pilnować magazynów i towaru tam znajdującego się, podbierała to. Policjanci natychmiast ustalili, kto to jest, udali się do Zabrza, w mieszkaniu oraz w samochodzie dostawczym, którym dysponował 50-latek, znaleziono całkiem spore ilości pudełek właśnie tegoż samego towaru, który znikał z magazynu.
Policja wstępnie oszacowała straty na 80 tysięcy złotych. Policjanci ustalają, kto był odbiorcą skradzionego towaru. Mężczyźnie grozi do 5 lat pozbawienia wolności.
Na zakończenie serwisu zapraszam na najnowsze wiadomości z kraju i ze świata.
Dziś po godzinie 15 zakończyło się spotkanie polsko-amerykańskich delegacji. Kolumna aut z prezydentem Bidenem wyjechała z Pałacu Prezydenckiego. A jeszcze dziś czeka nas przemówienie prezydenta USA w Arkadach Kubickiego. Sprzedaż detaliczna w Polsce zmalała realnie w styczniu względem grudnia 2022 roku o 23,1%, wynika z raportu Głównego Urzędu Statystycznego. Podobna sytuacja spotkała sprzedaż detaliczną, liczoną w cenach stałych w ujęciu rocznym. W tym wypadku urząd również wskazał na spadek, który wyniósł o 0,3%. Władimir Putin wygłosił we wtorek orędzie przed Zgromadzeniem Federalnym. Po raz kolejny z jego ust usłyszeliśmy wiele oskarżeń w stosunku do Zachodu, kłamstw i manipulacji. Absolutnie niczego, co padło, nie możemy nazwać przełomem, natomiast to nie znaczy, że nie padły rzeczy ważne. Z punktu widzenia traktatów rozbrojeniowych istotne jest jednostronne zawieszenie uczestnictwa Rosji w traktacie Nowy Start.
W dzisiejszym raporcie to już wszystko, a już za chwilę na naszej antenie program Gość Dnia, w którym Monika Taranczewska porozmawia z Moniką Rosą, posłanką na Sejm. Zapraszam serdecznie do oglądania, a za dziś bardzo dziękuję i do zobaczenia.